Witam Cię na pierwszych zajęciach z samoobrony. Zaczniemy od rzeczy fundamentalnych, takich jak zachowanie się podczas, podczas zagrożenia. Jak zapewne pamiętasz, pozycja walki, a pozycja obronna to dwa różne elementy. I fundamentalna zasada. Mamy przeciwnika. Teraz jest rozluźniona, jej sylwetka mówi, że jest, ma nastawienie pacyfistyczne. Ale pozycja walki, ale gdy uniesie tylko gardę, od razu masz czytelny komunikat. Ten ktoś ma pięść, którą pięść chce wsadzić w twoją twarz. No to logiczne. A gdy ta sama osóbka, kobitka, trzyma rączki rozluźnione, pacyfistka, prawda? Ale patrzcie, ta pacyfistka w dowolnym momencie tą pięść może złożyć i wyprowadzić ten sam cios prosty, który czy ona będzie miała od razu rękę złożoną, czy będzie miała rozłożoną, to nie ma znaczenia. Ale komunikat. Ja nie chcę się bić. Ja nie chcę się bić, a w dowolnym chwili może mnie chwycić za gardło, może wejść w duszenie za plecy, et cetera. A jest to komunikat. Jestem pacyfistą, nie chcę się bić. I teraz słuchajcie. Pozycja wyjściowa. Pacyfistka. Nie możecie dopuścić do tego, żeby wasz adwersarz, ktoś, kto chce do was podejść i was zaatakować, zbytnio skrócił dystans. Dlaczego? W momencie, gdy jesteśmy w półdystansie, tutaj szybkość reakcji jest taka, że <clears throat> no chyba, że ktoś jest z was Bruce'em Lee lub Jackie Chanem, w co wątpię, nie, nie zareagujecie. Przy takim kontakcie, tak krótkim dystansie, nie macie czasu na reakcję. Możecie się ratować w ten sposób właśnie, że uniesiecie ręce. Tu, spokojnie, rozmawiając, bo jak ktoś ma tu ręce, to jest z góry skazany na zagładę. Znaczy, ja mając tu ręce, przeciwnik może w każdej chwili uderzyć mnie w twarz dowolnie, czy łokciem, czy pięścią, a ja nie mam czasu na podniesienie i zasłonięcie się rękoma. Natomiast jak już podchodzimy, mamy rączki tu, to jakakolwiek forma ataku może być już, że podniosę te ręce, zasłonię się jakkolwiek, ale to już wejdzie na gardę, a nie wejdzie na twarz. Czyli po pierwsze, <clears throat> jak już dopuszczę niestety, to od razu łapki muszą być tu, przynajmniej na wysokość piersi, najlepiej przy twarzy. Ale podstawowa sprawa to klient się do Was zbliża, to staracie się trzymać dystans, tak żeby, żeby nie, nie pozwolić, żeby klient do Was podszedł na wyciągnięcie ręki. Bo tutaj kopnięcie, yy, kolano, yy, dowolna technika wejdzie, bo jesteśmy blisko, nie mamy czasu na reakcję. Więc zasada numer jeden. Rączki przed sobą, pozycja obronna.
Gracie osobę, y, która nie jest nastawiona na konfrontację. Ja nie chcę walczyć. Ja, ja nie chcę z tobą konfrontacji, ja nie chcę się z tobą bić. Oczywiście kto szykuje się na pokój, naprawdę szykuje się na wojnę. Najlepszą obroną jest atak, więc nie będę pierdołą, która będzie zbierała ciosy. Ale pamiętajcie, jest taka cienka czerwona linia, po przekroczeniu której, jak już mnie tutaj Ania zacznie lać dowolnie, to ja tak samo będę bił. Taka jest zasada. Dopóki Anka trzyma ręce w tej pozycji i, i się broni, i jak ja się zbliżam, to mnie odpycha i mnie dystansuje, no to to jest taka miękka obrona, prawda? Pamiętajcie. A jak już zaczniemy się lać, to lejemy się na sto procent, angażując całe swoje ciało i całe swoje umiejętności. Albo jak nie czujecie się na siłach, nie walczycie. Bo teraz psychologia. Wyobraźcie sobie, że <clears throat> przychodzi przeciwnik, wali z całej siły w brzuch, z całej siły, tak naprawdę z całej siły. No przyłóż się, Aniu, no. No i zobaczcie, no akurat ją rozbawiłem, bo to jest moja zawodniczka, ale pomyślcie podobną sytuację. Idzie cwaniaczek, wali mnie w brzuch. A ja, przy, no to koleś, o kuźwa, ale twardziel. Przywaliłem mu ile miałem pary, a na nim to nie zrobiło wrażenia. Zaraz mi łeb urwie. I wtedy już w ogóle wyjmuję nóż, kastet, żeby mnie zarąbać. A teraz reakcja, która ma mi uratować moją twarz. No co ty, dlaczego mnie bijesz? Rozumiecie? Gracie pierdołę do momentu, aż tamten leży na ziemi i jest pod waszą nogą. Więc to jest najważniejsza zasada. Do pewnego momentu jesteście pacyfistami, a jak już się zdecydujecie na atak, to na sto procent. Zapamiętajcie, albo sto procent, albo wcale. Lepiej dać się popchnąć, obrzucić błotem w cudzysłowiu, niż przyjść z nosem połamanym lub ze złamaną szczęką. Takie są zasady. Słuchajcie dalej, mogę cię tu prosić. Gdzie? O, patrzcie. Ania, no rys, rys sportowy, już w sposób naturalny. Ania jest osobą praworęczną, więc prawa ręka jest u niej dominującą. W związku z powyższym u niej prawa ręka jest ręką tylnią. Stanęła w pozycji walki, tak jak widzicie, prawa nóżka jest z tyłu, lewa z przodu, bioderka relatywnie do mnie pod lekkim skosem, barki tak samo. I rączki do góry. Co nam daje ta sylwetka? Jakakolwiek forma uderzenia czy kopnięcia, wystarczy lekki zwód biodrami i to kopnięcie przejdzie obok niej. To samo tyczy się ręki. Jeżeli to będzie frontalne, bardzo łatwo jest zbić na zewnątrz. <clears throat> Tutaj czy jakiekolwiek uderzenie, które idzie na głowę, przyjąć na blok. Czyli pozycja walki. Ale ta sama pozycja, tylko z tymi rączkami, tyczy się pozycji obronnej. Bo wy nie wiecie, czy przeciwnik to będzie okrzepły ulicznik, który od razu wyjedzie wam kopnięciem na krocze, czy podejdzie tylko po to, żeby uderzyć was w twarz. Jeżeli będziecie mieli ręce tutaj, z góry jesteście przegrani. W mojej, <clears throat> w cudzysłowie, wieloletniej karierze bramkarskiej najbardziej bawiły mnie takie akcje, jak wychodzi dwóch <clears throat> chłopców, wychodzą, tak, no co, no co, no, no, no nic! Wtedy jeden prosty, jest koniec konfrontacji. Nie ma o czym mówić, no bo już zanim się walka zaczęła, już się skończyła. Albo jakieś popychania, no bez sensu. Nie, nie, albo nie walczymy wcale, <clears throat> gostek mnie popycha, <clears throat> to ja to zbiję, odejdę i, i się nie chcę bić, albo jak on mnie popchnął, to ja <laughs> muszę wycedzić w łeb po prostu. No nie ma tutaj półśrodków. Tak jak mówię, nie ma półśrodków. On mnie uderzył, ja go uderzyłem, on mnie pchnął, ja go pchnąłem. Nie! On mnie pchnął, czyli pogwałcił moją nietykalność osobistą, a ja mam go spacyfikować. Odchodzę wtedy, kiedy on leży. I wiadomo, kto zwyciężył, kto przegrał. Sport jest piękny, ale ulica rządzi się swoimi prawami. Tutaj nie ma zasad fair play. Tu jest tylko ten, kto stoi i ten, kto leży. Tak samo, jak macie go już spacyfikować, to nie na zasadzie, że on mnie popchnął, a ja go raz walnąłem, on tam odleciał, jest pozamiatane. Nie! To ma być, wiecie, wejście, kolano, łokieć, kolano, kolano, aż go dosłownie wdepczecie w ziemię. Nie ma żadnych półśrodków. Dobra, teraz jak już jesteśmy po tym etapie wstępnym, czyli że musimy się odpowiednio ustawić, to teraz gdzie, jeżeli już mamy zaatakować, gdzie atakujemy? Mogę Cię tu prosić? <clears throat> Do kamery. Otóż <clears throat> mówimy o kombatowych akcjach, o typowo ulicznych, które mają wyeliminować przeciwnika. Wiadomo, w sporcie nie uderzamy w strefy yy, stawów, nie uderzamy w genitalie, nie uderzamy w gardło, w oczy, et cetera. Absolutnie inaczej ma się rzecz, gdy mówimy o samoobronie. To właśnie tu uderzamy w te miejsca. Ja nie mam czasu na sportową konfrontację. Ja mam uderzyć, wyeliminować, przejść do następnego przeciwnika. W związku z powyższym. Generalnie samoobrona mówi o trzech, przepraszam, o dwóch trójkątach. Jeden tyczy się strefy twarzoczaszki i głowy, drugi <clears throat> tyczy się tułowia. I pokażę, omówię elementy, które należy tak uderzyć, żeby facet już się nie podniósł. Czyli zawsze <clears throat> to jest strefa krocza, <clears throat> czyli genitalii. Ania ich nie posiada i bardzo dobrze. Generalnie, czy to będzie taki szybki, krótki szokerek, który na przykład wymusi ruch i później dobijemy, czy to będzie po prostu zdecydowane jedno z całej siły uderzenie, które definitywnie ma wyłączyć. Nigdy nie poprzestajemy na jednym uderzeniu. Zawsze jest jedno i dobicie, bo nie zawsze się musi za pierwszym razem udać. Czyli <clears throat> strefa genitalii, splot słoneczny. Tutaj, gdy mamy łuki, gdzie mamy łuki żebrowe i mostek, pod tym jest splot słoneczny. I powiem Wam, że <clears throat> treningowo, tudzież eliminacja jakiegoś cwaniaczka na zasadzie podejścia i szybkiego ciosu udawało mi się. Ale już w walce no, nie zdarzyło mi się, żeby kogoś wyeliminować definitywnie. Więc tak jak powiedziałem, genitalia miękkie, tu gdzie możemy kopać, gdzie się uda wyeliminować, ale niekoniecznie. Splot słoneczny to jest gwarantowane pod warunkiem, że umiemy, ale stuprocentowa gwaran-, stuprocentowa gwarancja sukcesu to zawsze strefa krocza. Góra. Odcinek szyjny. Odcinek szyjny jest najsłabszym elementem w ciele człowieka. W, jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie mięśnie, to ten odcinek zawsze jest najsłabszy. Wystarczy przytrzymać kark, wejść na brodę i tutaj, no chyba że ktoś jest z tak zwanym A B S-em, czyli absolutnym brakiem szyi, gdzie mu się tu szyja y, zaczyna i tu się kończy, no to wtedy nie atakujemy. Ale znamienita większość ludzi tą szyję posiada, tak jak Ania ma szczupłą szyję kobiecą, więc tutaj bardzo łatwo w dowolnym miejscu ją przełamać. No taka natura człowieka. Raz, że możemy wyprowadzać różne ataki na odcinek szyjny. Dwa, uderzenia. Czy to będą uderzenia rodem z Krav Magi, czyli po prostu pięść i uderzenia na szyję, która w każdym sporcie jest absolutnie zakazana, tudzież uderzy-, uderzamy taką powierzchnią, jednym szybkim uderzeniem. Ania, spróbujesz? Trzeba tu mikrofon, żeby tu nie zmiażdżyła. O właśnie. Jak widzicie, ja... <clears throat> Dawaj jeszcze raz, tylko luźno, luźno, z luźnej ręki. Śmiało. To nie zabije, ale jeżeli wykonacie to z ciała, tak jak wykonuje to Ania, gwarantuje efekt. Więc nigdy nie uderzacie jakimś przedmiotem, po prostu zabijecie człowieka. Tutaj nie ma żartów. Tutaj jest krtań, którą jak na przykład wezmę książkę i książką uderzę, mogę zmiażdżyć. Dlatego powiedziałem, taka ułożenie dłoni lub pięść, to jest duża powierzchnia, spowoduje zadławienie. Gostka możemy wtedy spokojnie dobić, ale nie zabijemy. No i twarzoczaszka. Uderzenie na nos. Czy to będzie luźny szokerek, czy to będzie uderzenie od dołu.
Daje efekt takiego załzawienia, że po strzale w oczy widzicie, ale łzy lecą, czasami jest krwotok i macie właśnie ten krótki czas na dobicie. Drugi element, najważniejszy, to jest szczęka. Jeżeli dostaniecie na błędnik, czyli gdzieś tutaj w tę powierzchnię, to tu, tu, jak tu przygrzmocę, widzicie, to na ogół tak, pełna, pełna rejestracja tego, co się dzieje, ale nóżki nam tańczą i zaczynamy dziwnie, tak wiecie, trochę w jedną, trochę w drugą, bo błędnik szaleje. Natomiast jeżeli dacie się trafić krawędź szczęki, no to już pozamiatane. Jakikolwiek cios tu, czy jakikolwiek cios tu powoduje, prosta zasada. Uderzenie, które wchodzi na szczękę, powoduje przekazanie tej energii na podstawę czaszki, czyli na odcinek kręgosłupa. Chwilowe niedokrwienie mózgu powoduje to, efekt jest taki, że wam prąd wyłączają. Mnie nokautowali wiele razy, więc walczycie, walczycie i nagle ciemność widzę, otwieram oczy i tutaj na ogół jest parkiet z boku, jeżeli to jest na sali. To nie boli, ale wyłącza się, więc broń Boże dać się zaatakować na szczękę. Błędnik, nos, szczęka, oczy. Jakiekolwiek uderzenie na oczy, czy to palcami, czy wgnieć, wgniecenie gałki ocznej, daje straszny efekt psychologiczny. To jest po prostu tracę wzrok i ludzie w te największe ogry puszczają, uciekają, <laughs> bronią się, bo jak ktoś ma wam wyjąć oko, to jest naprawdę szok dla organizmu. I w dniu dzisiejszym to by było na tyle. Do zobaczenia jutro na treningu i pojutrze znowu na samoobronie.